Dzień dobry, dobry wieczór. Witam już po świętach. Mam nadzieję, że święta minęły Wam tak, jak chcieliście. Nie zdążyłam złożyć życzeń z okazji Świąt Bożego Narodzenia, ale ich wszędzie było tak wiele, że pewnie nawet nie zauważyliście tego. W każdym razie po świętach mogę jedynie złożyć życzenia noworoczne, wszystkiego dobrego w nowym roku 2025, który już będzie za kilka dni. U mnie święta minęły spokojnie, rodzinnie. I dzisiaj przychodzę do Was z denkiem. Z denkiem też takim zapachowym, bo trochę buteleczek nazbierałam. Zaraz Wam pokażę. Tu jeszcze pierniczki ozdobione przez moją córkę, które zostały ze świąt. Trochę jeszcze jedzenia zostało, bo gości za wiele nie było. No i zaraz przechodzimy do tego denka. Też stroik świąteczny, własnoręcznie robiony, całkiem ładny. No i zaraz, słuchajcie, pokażę Wam buteleczki pustych zapachów. Na pewno jesteście tego ciekawi. I tak, butelek jest całkiem sporo. Ja dosyć długo te butelki zbierałam. Wydaje mi się, że na pewno cały rok, jak nie dłużej. Dokładnie nie wiem, kiedy powstała u mnie ta mania zbierania tych buteleczek. Teraz zamierzam je wyrzucić, chociaż przed chwilą rozmawiałam ze swoją córką, ona mi mówi, żeby jednak ich nie wyrzucać, tylko gdzieś tam schować. Ale nie wiem, czy to nie będzie taka mania gromadzenia rzeczy zupełnie niepotrzebnych, bo one są niektóre bardzo ładne. Zaraz wybierzemy najładniejsze buteleczki, ale może najpierw będę Wam pokazywać szybciutko, co i jak zużyłam. Troszeczkę może je tak z boku postawię. Tu przygotowałam taką matę, żeby pokazywać, co zużyłam. I na początek pójdzie najpiękniejszy zapach, taki najukochańszy przeze mnie, Giordani Gold Essenza. Jedną buteleczkę zużyłam, chociaż mam następną otwartą, to jakoś teraz do szafki ją schowałam. Pokazywałam Wam zresztą, to są perfumy. One jeszcze w tym katalogu do 28 są, w innej odsłonie, inna jest buteleczka. Taka, o taka, troszeczkę się różni ta butelka, ale skład jest ten sam, zapach jest ten sam, bo koleżanka kupiła, przetestowałyśmy, to jest wszystko to samo, czyli kalabaryjska bergamotka, kwiat pomarańczy lukseru, esensa, toskańskie drewno. Ja Wam zresztą niejednokrotnie mówiłam, że to jest mój Ukochany zapach, ale obecnie jakoś tak, chyba dlatego, że dużo moich koleżanek go kupiło, to nie chcę się z niego korzystać, bo jednak ja lubię mieć zapach taki oryginalny, a jak nawet w pracy mam koleżankę, która zakupiła u mnie ten zapach, dwie nawet, to wiecie, już jakoś tak mnie to zniechęca. No ale sama sprzedałam, więc nie żebym miała do nich pretensje. Po prostu na razie sobie odpocznę, za jakiś czas po prostu do tego zapachu wrócę. Poza tym mam taki klasyczny zapach Eclat Femme i na dowód zaraz Wam pokażę, że mam. Już jestem, chciałam wziąć buteleczkę, że mam w użyciu, bo mam też krem, ale jeszcze trochę jest. To mój taki ulubiony zapach, klasyczny. Nie wiem, czy on akurat teraz w katalogach się pojawia, tak przeglądam katalog, ale on jest non-stop właściwie w takiej cenie 59 zł, 99, coś takiego. Jak go znajdę, to Wam pokażę, bo jakoś tak no nie chciało mi się, wiecie, wertować tych zapachów tak dokładnie, żeby wiedzieć. On praktycznie to jest zapach z Eclat, który jest, jak nie w każdym katalogu, to przynajmniej w co drugim, ale tutaj nie znalazłam. Chyba że w tym jakiś sposób on się pojawił. Jak gdzieś go widziałam na pewno. Na pewno znacie ten zapach. To jest taki wiosenny bardziej może niż zimowy, chociaż ja i teraz zimą używam tego zapachu, bo on jest taki klasyczny, taki pasujący właściwie do każdej pory roku. No ale chyba nie uda mi się znaleźć. Jak znajdę, to pokażę. Może w międzyczasie nam się jakoś tak uda go znaleźć. Tutaj mignął mi zapach, który chcę pokazać. O ten męski. Jak mi się już pojawił, to Wam pokażę. Giordani Goldman, pusta buteleczka. Też pokazywałam Wam go. Bergamotka, czarny pieprz, wetiweria, uwielbiany przeze mnie. Bardzo, bardzo go lubię. Następną buteleczkę kupiłam mężowi, nawet podarowałam na święta. I jeśli będziemy w tych męskich zapachach, to bardzo mocny taki zapach Eclat Style. On też był dosyć długo w Oriflame, teraz go wycofano, nie ma, ale na wyprzedaży widziałam jeszcze teraz do 28, bo jak kręcę Wam film, to jest 27 do 28, są te perfumy, 61 zł, bardzo dobra cena, ale ja jeszcze w zapasie jeden zapach ten mam, więc nie będę kupować, ale bardzo, bardzo go polecam. Tutaj z męskich zapachów mam też Possess Men.
I gdzieś ten Possess był chyba tylko The Secret. Nie wiem, czy on gdzieś tutaj był, ale też go polecam. Tam były też swego czasu dezodoranty. Tutaj jest tylko The Secret, nie Absolute. Tutaj czarny pieprz, cynamon i drzewo sandałowe. Ten jest taki klasyczny, ale bardzo, bardzo polecam. I z tych męskich zapachów, który się też pojawia praktycznie co katalog, Eclat, taki klasyczny, bezpieczny zapach, to też polecam. Chociaż on tak się niczym nie wyróżnia specjalnie. Może te męskie w jednym miejscu umieścimy. Z męskich zapachów jeszcze mam ten wycofany, Somewhere Together. Nie, chociaż tak, wycofany już go chyba też nie ma. Taka buteleczka. Też Wam o tym zapachu omówiłam. To trochę mam tych męskich zapachów. I mam jeszcze taki zapach męski. Bardzo, bardzo syn go lubił, bo to akurat syn miał ten zapach i bardzo mu się podobał. I jeśli z męskich zapachów, to Glacier niebieski, ten, który jest w katalogu, bo ja nawet koleżance zamawiałam. Nie wiem, czy nagrywałam Wam filmik, może ja nawet z tym zamówieniem nie nagrałam filmu, bo potem tych zamówień całkiem sporo mi się pojawiło w grudniu przed Bożym Narodzeniem i nie miałam czasu już nagrywać, bo trochę i chorowałam, więc takie urwanie głowy. I tutaj jest woda toaletowa Glacier, cytron, geranium i nuty drzewne. Są ludzie, którzy to lubią i mi tam specjalnie ten zapach się nie podoba, ale mój mąż korzystał, chwalił. No nie wiem, dla mnie to ten zapach, tam tylko buteleczka się różni, taka troszeczkę inna. I to z męskich zapachów jeszcze mam Sunfever i też go chyba nie ma. Wycofany został tam, chyba on w pewnym katalogu się pojawił, taka na życzenie klientów, ale też zaraz został jakby wycofany, bo tu nawet ich nie ma. Tam chyba w tym katalogu, a tutaj jest The Possess The Secret, ale to troszeczkę jest inny jednak zapach. I tutaj jest też Eclat Toujours Intensité. To też troszeczkę inne. To są jednak takie inne nuty zapachowe. A z tych tutaj to jest Eclat. Orientalno-cytrusowy drzewny, czyli to, co Wam mówiłam, o ten zapach.
O ten, tak? To jest ten. 120 zł bez promocji. I to jest herbata himalajska, akord skóry i bób tonka. Fajny zapach. A, i są perfumy, słuchajcie, one są tutaj drzewno-aromatyczno-bursztynowy zapach, grapefruit, akord du L'air Cellier i vetiver, 210 zł. Ale teraz jeszcze w tym katalogu, nie pierwszym, tylko ostatnim, 17, do 28 on jest za 60 chyba parę złotych. Tak mi się wydaje, że taka promocja ogromna. O, i tutaj zobaczcie, jest ten Toujours, który Wam pokazywałam, bo ten perfumy Eclat Style to jest ta buteleczka. I tylko powiem Wam jeszcze, ile tu jest mililitrów. 75. A ten też jest Eclat Toujours, 95 zł. Tylko bez promocji. A nie, to nie, jednak to nie jest ten. Nie. Myślałam, że to z tych zapachów tutaj. Nie. Nie, nie, nie. Słuchajcie, pomyłka. Tak widzę, że nawet korek jest inny, więc to nie. No i teraz trochę z damskich Wam pokażę. Jak zauważyliście, to w dobrej cenie w pierwszym katalogu jest Eclat Mademoiselle. Bardzo ten zapach lubiłam, ale w pewnym momencie on nawet był taki męczący, bo on taki dosyć intensywny, taki bardzo, bardzo wręcz nachalny, bym powiedziała. I on, tylko też nie wiem, gdzie on już tutaj jest, ale on chyba w dobrej cenie jest 39,99 w tym katalogu. To jest ta cena. I tu mamy wysoką koncentrację zapachu, to się zgadza. Słodkie jabłko, biały hibiskus i piżmo. On taki w pewnym momencie był męczący, ale ja już zużyłam go. Nie wiem, czy będę chciała do niego wrócić. Jakiś tam zapas chyba mam. Tutaj mam, to jest chyba Volare, takie klasyczne, róża. Jak i kształt róży wskazuje, że róża jest taka dominująca. O, tutaj jeszcze ten Eclat męski był w katalogu, bo tak wiedziałam, że 69,99. A róża, już nie pamiętam, ale on też się pojawia, ta róża pojawia się w każdym praktycznie katalogu. I ona jest, no nie wiem, może to w tym było, już nie pamiętam, bo gdzieś na pewno ten zapach widziałam. I on taki chyba w promocyjnej cenie był. <clears throat> Jeszcze ta chrypka mnie trzyma, więc trochę tak chrypię. Jakoś nie mogę się wyleczyć. Ale ja też Wam nieraz o tym zapachu opowiadałam.
I akurat ten zapach lubię, ale on też w pewnym momencie może być taki męczący, bo jest dosyć mocny, jest silny, intensywny. No i wiadomo, jak jakoś głowa nam boli, niezbyt dobrze się czujemy, to ten zapach może dokuczać. I on jest w tym pierwszym katalogu. Wiedziałam, że go widziałam. To jest ten zapach. Woda perfumowana Volare. Tak? I tutaj mamy tak, liście fiołka, płatki róży i akord skóry. Tylko nie do codziennego użytku. Ja jednak uważam, że on jest dosyć męczący. Potem mam zapach, który się często pojawia, biały bez. Tylko trochę teraz inna butelka jest, chyba trochę inna. Z tego Women's Collection. Nie, to nie jest biały bez, przepraszam, pomyliłam się, bo ja gdzieś i biały bez miałam. Czy ja bym wyrzuciła, bo to jest nie biały bez, tylko są kwiaty wiśni, kwitnącej wiśni. Albo czereśni, trudno powiedzieć. Też bardzo ładny zapach. Ale ja gdzieś biały bez miałam. Tylko nie wiem właśnie, czy ja go nie wyrzuciłam gdzieś. Też bardzo ładny zapach i on się pojawia co jakiś czas. Chyba trochę inna, zmieniona buteleczka. I teraz jak jesteśmy, to taka limitowana seria Eclat Blanc. Nie ma już tej serii. Piękny, przepiękny zapach. Jeszcze może mój ulubiony i ulubiony córki. Ale córka gdzieś tam swoją buteleczkę trzyma, nie chce mi oddać. A ja nie nalegam, bo po co mi ona, ale piękny zapach. Teraz Eclat troszeczkę inne się pojawiło. I mam jeszcze tak zapach, o, jakieś piórko, na szczęście chyba się pojawiło też. Zapach Somfever Together. Taki pomarańczowy i on gdzieś, ja go widziałam gdzieś w katalogu, bo się nawet nad nim zastanawiałam. Tylko nie pamiętam gdzie, ale on był. No, nawet jakaś koleżanka mnie pytała o ten zapach, bo on jakoś tak był wycofany i teraz dopiero gdzieś ja go zauważyłam. Bardzo trwały, dobry zapach, polecam. Więc jeśli gdzieś tam będziecie mieli okazję go kupić, to polecam. Naprawdę warto w niego zainwestować. Tylko że też ja jakoś tak przestałam go kupować, intensywnie z niego korzystać, z takiej przyczyny, że po prostu on No dużo dziewczyn go kupiło. Tak, on tutaj jest. I ja już przestałam. Dużo też pań takich mam. Mamom pokupowały dziewczyny, jakieś teściowym. Sorbet z czerwonej porzeczek, akord słodkiej pimento i drewno sandałowe. On tu jest właśnie. Jakaś cena, poczekaj, 99 zł, czyli fajna cena. Polecam Wam ten zapach. I znalazłam właśnie ten zapach. Nie, tutaj lilac, tak? Ale Cherry Blossom też jest. Czyli to jest to samo, tak? Tak, to jest to. I on w fajnej cenie jest w tym pierwszym katalogu. Zobaczcie cena. Zaraz zobaczymy, jaka to jest cena. Drzewno-kwiatowy, słodki migdał, kwiat wiśni i drzewo cedrowe. Dwójeczka to jest. I każdy za 39,99. Zobaczcie, fajna cena. Bardzo fajna, polecam Wam. I jeśli jesteśmy... A, już wiem, dlaczego ja to Possess trzymam, bo ja kończę właśnie Possess i chcę Wam już pokazać, bo to końcóweczka. Końcówka. I to przepiękny zapach, bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. I już Wam mówię, co tutaj mamy. Mamy tutaj ananas. Tu bardzo, ja bardzo wyczuwam ten ananas. I ylang ylang, indonezyjska paczula. Polecam Wam ten zapach. I co jeszcze mam? Mam tak, taki zapach, którego już nie ma. Free and World. Sorbet egzotyczny tropical. Pokazywałam Wam w denku. Mam męski zapach, którego też już nie ma, Paradise Man. Mam Paradise dla kobiet, bo to w parze jakoś kupiłam. Jeszcze swojego nie zużyłam, a ten Paradise Man jest przepiękny. Eclat Amour, który też się pojawia w każdym katalogu. Już Wam tylko pokazuję, że zużyłam. Moja córka chyba go nawet zużyła. I jeszcze jeden mam sorbet. Dwa sorbety mam. To chyba jeden ja zużywałam, a drugi córka. Więc dwa. Poza tym mam jeszcze zapach, którego już też nie ma. Bardzo piękny, bardzo mi się podobał. Te piórka Tenderly. Mam zapach, który też się pojawia w każdym katalogu Joyce, taki waniliowy. On nawet gdzieś tutaj w tym katalogu był i w dobrej cenie. Tam chyba było 29,99 te wszystkie zapachy były. Tak szukam.
Bo chcę pokazać. Ten to był taki różowy zapaszek, bo tam są z tym zielonym jabłuszkiem. Ale to jest ten Joyce różowy, to jest ten i to jest tak migdały, olejek ylang ylang z Madagaskaru wanilia. O, to jest dobrze. No taki niezbyt trwały, ale bardzo fajny zapach. To. Też na wyprzedaży jeszcze się pojawia One on the Edge. Cena była niewysoka i bardzo fajny zapach. I jeszcze mam Giordani Gold White, stare opakowanie. I z tych zapachów, które tu przygotowałam, to chyba jeszcze mam Amber Elixir. Chcę pokazać, że nową buteleczkę Amber Elixir już mam. Taki bursztyn morski, zapach taki drzewny. I on się co jakiś czas pojawia w katalogach. Tutaj też mam w tym katalogu świątecznym jeszcze. I to jest heliotrop, mandarynka i bursztyn. Piękny zapach i do tego przygotowałam pokazać Wam. Ten zapach był w takim pudełeczku, a w takich ładnych pudełeczkach przyszła do mnie ta biżuteria, która się pojawia też w tych katalogach. W tym nowym pierwszym też, jak poszukacie, to znajdziecie. No tu chcę Wam pokazać, w ogóle chcę o biżuterii nagrać Wam też film. Tylko z czasem nie zaciekawię, żeby na to wszystko znaleźć czas, to trochę minie u mnie. Takie ładne kolczyki, zobaczcie, one są w tym pierwszym katalogu. Już nie chcę szukać, ale są na pewno. I ja jakoś wtedy skorzystałam z 40% zniżki, więc ja jakoś niedrogo kupiłam, może za 30 zł, bo tak za 30, za 20 par, już nie pamiętam, ale jakoś niedrogo zapłaciłam za nie. Teraz zobaczymy, czy one są. Jaka cena jest. I tak patrzę. I chcę Wam jeszcze pokazać drugie. Drugi. No to jest właśnie coś takiego. No, o taki właśnie jest wisiorek. O. I chyba, słuchajcie, ja Wam to zamknęłam. Nie wiem, w którym to było katalogu. Czy w tym?
Czy w tym pierwszym, już nie pamiętam. Jak znajdę, to pokażę Wam w następnym filmie, bo ja planowałam co prawda połączyć i denko nagrać, ale widzę, że już mam 20 parę minut tego filmu, więc chyba nagram kolejny oddzielny film i będę miała Wam pokazać denko, żeby już oddzielić te filmy. To będzie takie denko zapachowe. Myślałam, bo nie mogę znaleźć, słuchajcie, nic to z tego. Ja nie będę przedłużać. Po prostu zamknęła mi się ta strona i nie znajdę, bo gdzieś tam te zapachy były. Nie, nie znajdę, słuchajcie. Jak będzie, to Wam pokażę, że ta biżuteria jeszcze jest. Bo to chyba jednak nie w tym katalogu, może w kolejnym. No tak jakoś te katalogi mi się zlewają w jedno i niekoniecznie. Pewnie w tym 17. Nawet nie wiem, wiecie, czy to jeszcze po prostu nie zostało wyprzedane, no ale w każdym razie Wam pokazałam, więc może w tym 17. Więc teraz to i tak nieaktualne, ale sami stwierdzicie, że całkiem, całkiem ładna jest ta biżuteria, prawda? Rzeczywiście taka bursztynowa. No i dajcie znać, jak minęły Wam święta i dajcie znać, czy te zapachy znacie, lubicie i do następnego razu. Cześć!